Siemanko wszystkim na moim kanale. W dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie wiatrówkę na sprężone powietrze, którą dostałem od Mordena z kanału Postapokaliptycznie przez Świat. Tutaj mamy przygotowane kuleczki, śrubeczki. Tu jest nasza tarcza, pudełeczko wychwytowe, w razie czego, żeby się nie przebiło, jabłuszko, puszeczki, baloniki do testów i nasz nabój ze sprężonym powietrzem. Maksymalnie jaką udało mi się dopompować, to jest tylko sześć atmosfer, sześć barów. Więcej moja chińska mała pompeczka nie dała rady napompować. A więc przechodzimy do... Jeszcze jedna taka drobna uwaga przed jak kiedykolwiek będziecie strzelać, czy właśnie z wiatrówki, czy z takiego urządzenia, czy nawet z wiatrówki na gaz. Pamiętajcie, żeby zabezpieczyć twarz, przede wszystkim oczy. Ja mam w tym przypadku maskę na oczy, okulary ochronne. No. Zaczniemy najpierw od kuleczki. Odległość cztery metry. Wbite, nie wiem czy to będzie na nagraniu, tutaj. Ok, teraz strzelimy z odległości około ośmiu metrów, też z kuleczki. To była odległość także ośmiu metrów, tak samo miejsce obok. Teraz wam pokażę. O tutaj widzicie, jedna obok drugiej dziurki. Żeby nie było, są mi kuleczki, trzy luzem i jedna tam wbita. Teraz wytestujemy sobie na puszeczce. Także postawimy przed tarczą, żeby nam kulki nie wsiąkły przypadkiem, bo szkoda kuleczek. Ustawiamy sobie kamerkę. Aplikujemy naszą wiatrówkę.
Żeby nam puszeczka nie spierdzieliła. Odległość cztery metry. Wow. Chybiłem, wiecie? No to jeszcze raz. Puszeczka trafiona, ale nie przebita. Jedynie można zobaczyć, że jest dziurka taka ala pęknięcie, tylko tyle. Oczywiście już może być mniej tlenu w butelce, a więc idę. Każdy strzał pożera mniej więcej jednego bara atmosfery. Napompowałem na osiem barów. Strzał z czterech metrów. Puszki nie przedziurawiło, ale jest taka oto dziurka. Kulkę wywaliło na ziemię. Teraz sprawdzimy, czy owe kulki wbiją się w jabłko. Pamiętajcie, że to jest amatorska wiatrówka, nie profesjonalna. Strzał z czterech metrów. Wbiło się. Wbiło się w jabłuszko. Nie wiem, czy widać, jest dziurka. Jak głęboko, to się później okaże, jak jabłko przekroję na pół. A teraz strzały do balonów. Odległość cztery metry. Kulka balona nie przebije. A więc sprawdźmy takiego gwoździa. Gwóźdź zniszczył balona, a zarazem przepadł. To wykorzystajmy wkręta.
Odległość dwa i pół metra. Balon ucelowany, wkręt wbity. Odległość dwa i pół metra. Sprawdzimy odległość czterech metrów. Czy w ogóle trafię? Trafiony, ale już nie miał siły się przebić wkręt. Teraz użyjemy tego oto pilnika na jabłku. Odległość dwa metry. Pilnik się wbił i to aż tyle. Teraz sprawdzimy na mniejszym wkręcie. Odległość dwa metry. Tak to wygląda. Tu jest wkręt. Wbił się cały. No można powiedzieć, że przebił się na wylot. Proszę bardzo. A teraz sprawdzimy, czy wbije się w świecę. Oto owy wkręcik. Aplikujemy wkręcik. Oczywiście wszystko oczywiście jest dobijane do samego końca. No i dobra, odległość dwa metry. Pięknie.
Patrzcie, jak się wbiło w świecę. A trzeba przyznać, że świeca jest dość twarda. Dobra. A teraz strzelimy z czterech kulek naraz. Sprawdzimy, czy owa wiatróweczka się nadaje, żeby z niej zrobić ala shotguna. Oczywiście strzelamy w tarczę. Odległość cztery metry. Dwie kulki się odbiły. Jedną dostałem właśnie ja. Jedną kulkę, jak możecie zobaczyć, jest wbita w zombiaka. Tu gdzie. I ostatni test na koniec. Sprawdzimy maksymalny zasięg owej wiatróweczki. Mianowicie będę strzelał z piętnastu metrów. Trafione i przebite. Strzelałem z ośmiu barów. Udało mi się napompować na osiem barów. A więc strzelimy teraz z odległości około dwudziestu metrów. No muszę przyznać, że kulka doleciała. Co prawda się nie przebiła, bo walnęła folię, taśmę klejącą tutaj, ale dziura jest. To była odległość dwudziestu metrów. No byłoby na tyle z testów owej wiatróweczki. Jeszcze raz Morden, kawał sowitej roboty, polecam kanał Mordena, tutaj macie link. Dobra, sowita wiatróweczka. E, jedynym minusem tej owej wiatrówki jest to, że mniej więcej co trzy cztery strzały musiałem iść i pompką samochodową, taką małą chińską pompeczką pompować pod zapalniczkę. No ale sama frajda z takiej wiatrówki to nam rekompensuje. Dostałem jeszcze taką drugą butlę dwulitrową mianowicie, ale bardziej poręczna jest po prostu litrowa buteleczka. To byłoby na tyle w tym odcinku. Jeśli Wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę. Jeśli macie jakieś pytania, na czym można byłoby jeszcze tą wiatróweczkę sobie przetestować, co można byłoby postrzelać, piszcie na dole w komentarzach. To byłoby na tyle. Trzymajcie się ciepło. Na razie.
Na koniec przy mniej więcej czterech atmosferach strzelimy z kuleczki w oddaloną o około piętnastu do dwudziestu metrów satelitę. Słychać było dźwięk.